Cześć, witam Cię miłości w kolejnym odcinku Mentalnego Bogactwa. Tym razem jest to wersja short, bo będzie odpowiadała na jedno pytanie. Mam nadzieję, że to będzie wersja short, bo wpadłam na taki pomysł, żeby zacząć robić shorciki odpowiadające na jedno pytanie, które będą takimi przypominajkami idealnymi dla Was. Kiedy nie macie za bardzo przestrzeni, żeby sobie obejrzeć odcinek, to będziecie oglądać takie shorciki, które Was będą motywowały na początek dnia, które będą Was popychały do działania, do tego, żeby czuć się coraz lepiej, przypominać sobie za każdym razem, w każdej wolnej chwili, kim tak naprawdę jesteśmy. I tutaj zacznę od swojego ulubionego tematu, mianowicie pytania, które pada właściwie za każdym razem, a nawet i stwierdzenia, bo mało tego, jeśli ktoś zadaje Ci pytanie, czy przez przypadek miłość do siebie nie jest narcystyczna albo egoistyczna, to już pół biedy, ale jeśli ktoś stwierdza ten fakt, to sprawa staje się <laughs> znacznie poważniejsza. I ja Ci powiem dzisiaj, dlaczego. <laughs> Odpowiem Ci na to pytanie, więc zostań koniecznie ze mną do końca. Dlatego, że jest to bardzo ważny temat i wielu ludzi broni się przed kochaniem siebie właśnie z tego powodu. Nie chcą stać się egoistyczni, nie chcą stać się egocentryczni, nie chcą stać się narcystyczni. A to jest całkowite przeciwieństwo miłości do siebie. I ja Wam teraz powiem, o co w tym wszystkim chodzi. Mało tego, ostatnio mój przyjaciel podesłał mi wywiad, w którym dziennikarz, zadając pytanie, powiedział właśnie o tym, jakby zestawił w tym samym miejscu egoizm z miłością do siebie. To jest absurd jeden wielki. <laughs> Więc zacznijmy od tego, że jeśli ktokolwiek twierdzi, że miłość do siebie jest toksyczna, że miłość do siebie jest narcystyczna, albo że miłość do siebie należy tylko zestawiać z egoizmem, to człowiek ten poznał jedynie toksyczną miłość w swoim życiu. Taką warunkową miłość, w której faktycznie kochanie drugiego człowieka jest wyłączne, <laughs> jest warunkowe. Jeśli my wyobrażamy sobie w ten sposób miłość, tak jak kochamy drugiego człowieka toksycznie, czyli kochamy go warunkowo, kochamy go w taki sposób, że nie widzimy poza nim świata, że on nam faktycznie coś daje, W ten najbardziej toksyczny sposób. Na 100% wiesz, o czym mówię, na 100% wiesz, o jakiej miłości mówię. To jest taka miłość, która ogranicza się tylko do tego jednego człowieka, która w żaden sposób nie może być skierowana w stronę żadnego innego człowieka, bo jeśli jest, jest traktowana jako zdrada. Więc absolutnie, absolutnie nie chodzi tutaj o taką miłość. Więc w momencie, kiedy mowa o miłości własnej, mowa o miłości do naszego wewnętrznego dziecka, do tego dziecka, którym my jesteśmy. Zwróć uwagę, że żadna część ciebie, ta dwuletnia dziewczynka, ta pięcioletnia dziewczynka, ten dziesięcioletni chłopiec, który był kiedyś w tobie, oni nie zniknęli magicznie. To nadal jesteś ty, to nadal te dzieci żyją w tobie. I miłość do siebie to kochanie właśnie tych dzieci. To troszczenie się o te dzieci, to pozwalanie tym dzieciom na wyrażanie swoich emocji, to akceptowanie ich czynów, to akceptowanie wszystkiego, co zrobiły w swoim życiu. To kochanie każdego przewinienia, że tak to nazwę, każdego cienia tego dziecka. To jest miłość najprawdziwsza na świecie. To znaczy miłość własna. To nie znaczy stawianie siebie ponad wszystkich. Tak jak mówi definicja egoizmu. Albo jak mówi definicja narcyzmu, że jesteś jakby niezdolny do tego, żeby brać pod uwagę w ogóle czyjś punkt widzenia. Miłość do siebie to kochanie każdej części siebie, dosłownie tego dziecka, bo ty nadal tym dzieckiem jesteś. Wyobraź sobie, jakie życie musi mieć to dziecko w tobie, jeśli ty go nienawidzisz. Bo jeśli ty nie wybaczyłeś sobie czegokolwiek, co zrobiłeś rok temu, 2 lata, 10, 15, 40 lat temu, to znaczy, że nie wybaczyłeś temu dziecku, którym wtedy byłeś, albo nastolatkowi, albo jakiejkolwiek części ciebie. Nie da się wtedy żyć w harmonii, nie da się wtedy wzrastać. W ogóle jakby ktokolwiek mnie spytał, jaka jest jedna podstawowa, najważniejsza zasada przebudzenia i w ogóle wzrastania w życiu, to miłość do siebie. Nie ma nic innego. To jest wręcz skupienie się totalne, stuprocentowe skupienie się na tym, by zadbać o siebie najlepiej jak się da. Zupełnie tak samo jak dbasz o to, by twoje dziecko miało cudowne życie w przyszłości, tak samo masz dbać o siebie, troszczyć się o siebie. Identycznie. Wyobraź sobie, jak traktujesz swoje dziecko i masz siebie identycznie traktować. I tutaj Ci sprzedam taką właśnie interesującą kwestię dotyczącą pieniędzy. Bo ja ostatnio to odkryłam, takiego programu związanego z pieniędzmi. W momencie, kiedy sobie coś kupujesz i żałujesz dla siebie, albo sobie tłumaczysz, dlaczego to kupujesz, albo sobie powtarzasz, że no nie, że nie możesz sobie tego kupić. I ja sobie ogarnęłam ostatnio, że przecież jak mojej córce coś kupuję, to o cokolwiek mnie ona poprosi, <clears throat> to zrobię wszystko, żeby jej to dać. I nie patrzę na nią przez pryzmat tego, że ona jest próżna, nie patrzę na nią przez pryzmat tego, że ona na przykład nie zasługuje na to, albo nie patrzę na nią przez pryzmat tego, że to nie powinno być w jej życiu, dlatego że jeśli będzie, to ją w jakikolwiek sposób rozpuści. I to jest tak, że ilekroć sobie coś kupujesz, to ty właśnie się nad tym zastanawiasz, nad takimi rzeczami. Czy ty możesz coś sobie dać, czy ty możesz coś sobie kupić, czy to nie będzie jakby na wszelkie możliwe sposoby chcesz przemyśleć tą decyzję, żeby <clears throat> wyjaśnić sobie, że to jest okej, że ty na to zasługujesz. Więc to taka mała wstawka, ale pamiętaj o tym, by ilekroć ktokolwiek ci powie o tym, że miłość do siebie jest egoizmem, to tylko dlatego, że zna toksyczną miłość i nie zna żadnej innej miłości. I jeśli masz szansę, pokaż mu ją. Jeśli nie, wyślij go do mnie na konto. <laughs> Kolejna rzecz to definicja egoizmu i narcyzmu. Musimy wreszcie sobie uzmysłowić, że egoizm ma definicję, jaka jest zaprzeczeniem samej siebie. Dlatego, że jest tam napisane, że egoista kieruje się jedynie własnym dobrem i że egoista nie uznaje wewnętrznie systemu wartości społecznie akceptowalnych. Czyli wiesz, co to oznacza? Że jeśli społecznie coś nie jest akceptowalne, ale ty to wyznajesz, to znaczy, że jesteś egoistą.
To raz. A dwa, fakt, że kierujesz się przeważnie własnym dobrem. Z pustego nie nalejesz. I żeby dać komukolwiek cokolwiek, musisz się kierować własnym dobrem. I tak samo jest w przypadku zasady, o której bardzo często ludzie mówią w przypadku latania samolotem. Najpierw sobie zakładasz maskę, potem dziecku zakładasz maskę. To jest egoistyczne. To nie ma nic wspólnego z egoizmem. Kierowanie się wyłącznie własnym dobrem będzie skutkowało tym, że dzięki temu, że u ciebie będzie dobrze, ty tym dobrem będziesz mógł się dzielić. To raz. Narcyzm to jest już bardzo poważne zaburzenie. To jest naprawdę bardzo poważne zaburzenie, które wynika z wielu czynników. Kiedyś Wam nagram film o narcyzmie, ale narcyzm wynika naprawdę z wielu czynników mających miejsce w bardzo wczesnym dzieciństwie, mającym związek z nierozwiniętym płatem czołowym, czyli też ma to fizyczny objaw i to ma związek z brakiem empatii, niemożnością odczuwania głębokich emocji. W jaki sposób możesz miłość zestawiać z brakiem empatii albo brakiem odczuwania głębokich emocji? To jest więcej niż absurd, dlatego że miłość to empatia. Miłość to czucie więcej, czucie mocniej, czucie bardziej. Dlatego też nie będę nawet rozwijała tego tematu narcyzmu. Powiem tylko tyle, że narcyzm ma związek z nienawiścią do siebie. Trzeba siebie nienawidzić bardzo mocno, by ranić i krzywdzić drugiego człowieka. Jeśli jesteś człowiekiem, który kocha siebie, to prawdziwie, bezwarunkową miłością. Kochasz każdy swój cień. Nie kochasz siebie za wszystko, co najlepsze i najcudowniejsze, tylko każdy swój cień kochasz. Kochasz wszystko w sobie, nawet to, co niegdyś znienawidziłeś. To nie ma możliwości o tym, żebyś nie kochał tak samo drugiego człowieka. Ja mam wrażenie, że kocham ludzi jeszcze bardziej. Ja zawsze kochałam ludzi, tylko że zawsze kochałam ludzi z braku, z pozycji braku.
Teraz ja kocham ludzi jeszcze bardziej. Wiecie co, ostatnio miałam taką sytuację, że przeterminował mi się bilecik parkingowy i nagle zobaczyłam panią, która spisuje moje auto, więc podbiegłam do niej i ona mówi: Boże, przepraszam panią, ale już nie mogę tego cofnąć, niech pani szybko poleci kupić bilecik, to w ciągu 4 minut tam anulują pani ten mandat. Ja mówię: dobrze, dobrze, to lecę. Poleciałam, wróciłam się i ona do mnie mówi: przepraszam panią raz jeszcze, naprawdę nie mogłam tego zrobić. Ja na nią tak popatrzyłam i <laughs> ja nawet nie spytałam jej, ja po prostu wzięłam ją, przytuliłam, ona mnie pocałowała w policzek jeszcze, tak mocno się przytuliłyśmy do siebie. I ja po prostu kocham ludzi na maksa, kocham ich dotykać, kocham ich przytulać. Bardzo, bardzo kocham ludzi. Ale to tylko dlatego, że ja tak siebie kocham na maksa. To dlatego, że ja po prostu jestem zakochana w sobie, dlatego, że po prostu uwielbiam każdą swoją część i dlatego rozumiem innych ludzi, rozumiem hejterów, rozumiem wszystkich tych, którzy chcą mi w jakikolwiek sposób krzywdę zrobić albo napisać coś niemiłego. Rozumiem, że cierpicie. Gdybyście nie cierpieli, byście tego nie napisali do mnie w życiu. Ja siebie kocham nad życie, dlatego kocham też innych ludzi i jestem wspaniała i cudowna dla innych ludzi i szczera przede wszystkim, bo nie mam nic do ukrycia, bo czuję się jak dziecko, jestem dzieckiem, zachowuję się jak dziecko i jest mi z tym mega dobrze. <laughs> Więc kolejną rzeczą jest to, że Jezus sam mówił: kochaj bliźniego jak siebie samego. <laughs> To tylko dlatego, że w innym wypadku nie dasz takiej miłości bliźniemu. Nie ma takiej opcji. Nie ma takiej możliwości, by dać komuś miłość, której nie masz w sobie. Jak masz zrozumieć drugiego człowieka, kiedy nie rozumiesz siebie? Jak masz akceptować czyjeś cienie, kiedy nie akceptujesz swoich? Nie ma takiej możliwości nawet. Najpiękniejsze jest w miłości do siebie to, że im więcej dajesz sobie tej miłości, tym więcej jest jej w twoim życiu. I tutaj zmierzamy do końca, czyli podsumowania. A podsumowaniem jest fakt, że wszystko to, co robisz sobie, jest odbiciem, wszystko to, co jest w twojej rzeczywistości, jest odbiciem tego, co ty robisz sobie. Powtórzę to raz jeszcze. To, co widzisz w swoim świecie, jest odbiciem tego, co robisz sobie. Więc ilekroć doświadczysz w swoim życiu przykrych chwil, Zwróć uwagę, czy nie zrobiłeś sobie przykrości przez ostatni czas. Jeśli ktoś na ciebie nakrzyczy, to przypomnij sobie, czy przez przypadek ostatnimi czasy nie krzyczałeś na siebie i jak siebie traktowałeś. Słuchaj, teraz daj mi znać w ogóle, co na ten temat myślisz, co myślisz na temat takich shorcików, czy Ci się podobają, czy chcesz ich więcej. Też daj mi znać, bardzo Cię proszę, <clears throat> jak Ci się podoba pomysł właśnie takiego kanału, na którym możecie mnie wspierać, dlatego że pojawił się tam pierwszy odcinek vloga. Tylko dla tych, którzy mnie wspierają, więc zapraszam Was serdecznie, bo tam opowiadam o swoim życiu, tam opowiadam o swojej drodze, o swoim doświadczeniu, bardziej prywatnie. Dla tych, którzy mają ochotę tego słuchać, to zapraszam do wsparcia tego kanału. Jak wejdziecie na ten kanał, bądź pod tym filmem będzie z pewnością taki przycisk <laughs> wesprzyj ten kanał, więc masz tam dwie opcje do wyboru. Obie te opcje obejmują oczywiście vlogi, w których będziesz mógł zapoznać się jeszcze bardziej ze mną, <laughs> być jeszcze bliżej mnie. I tam również będę robiła live'y, takie z pytaniami od Was, więc zapraszam Cię serdecznie. Zapraszam Cię też do grupy na Facebooku, do pobrania bezpłatnego e-booka w linkach poniżej i zapraszam Cię też do wykładu Moc Myśli, który totalnie zmieni Twoje życie, pozwoli Ci żyć wreszcie świadomie i świadomie zarządzać myślami, przez co będziesz mógł manifestować wszystko, czego chcesz, kreować życie swoich marzeń. Ale pamiętaj najpierw, nie ma nic ważniejszego od miłości do siebie, bo ona będzie sprawiać, że Twoje wibracje będą wzrastać, a im wyższe wibracje, tym łatwiejsza kreacja. Daj mi znać, co myślisz na temat tych shorcików. Dziękuję, że tutaj jesteś. Kocham Cię bardzo.